Okej, witam was w kolejnym odcinku z Hollow Knighta, nagrywanym praktycznie chwilę po poprzednim, a właściwie z godzinną bądź półtora godzinną przerwą. Mm, w poprzednim odcinku biliśmy sobie e, tutaj naszego... Boże, prawie zapomniałem nazwy. Grima, oczywiście. Mm, mamy też y, dwa nowe miejsca na amulety, co jest naprawdę wybitne i bardzo mi się to przyda, dlatego e, pozakładajmy to, pobawmy się tym. Jestem ciekaw, czy jeszcze będzie w grze jakieś wolne miejsce na amulet, bo na logikę aktualnie mamy tych gniazd raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy dziesięć, to trochę wątpię, że będzie jeszcze jakieś, ale może. Może się zaskoczę miło. No bo wiecie, na logikę dziesięć brzmi jak już wiecie. Mm, idealne ukończenie, perfekto, nic więcej. Ale może jeszcze coś będzie. Mm, przyda nam się kompas, to na pewno, bo pójdziemy trochę w dalsze rejony. Ym, zbierający rój, chętnie wezmę. I jeszcze mam dwa miejsca, no przecież to brzmi pięknie. Mógłbym sobie równie dobrze wziąć wrażliwą zachłanność, ale skoro będę walczyć jeszcze z tymi duszkami, to wezmę chyba... Hmm... Co by tu wziąć na te duszki? Hmm, hmm, hmm. Może coś pod magię? Zwiększa ilość duszy otrzymywanej podczas atakowania. No brzmi nawet nieźle. Baldura mógłbym jeszcze do tego pakietu wziąć, bo Baldura musiałem wykluczyć ze względu na to, między innymi. Um, kurczę, aż nie wiem. Ale kurczę, sześć amuletów mogę mieć praktycznie założonych. Technicznie nawet dziesięć, jeśli bym, wiecie, założył wszystkie za jedną esencję. Okej, już jestem. Przepraszam za to małe cięcie, ale no niestety telefon mi zadzwonił i takie tam. E, tak czy inaczej, mm, myślę, że łowca duszy byłby niezły, bo mm, to jest spoko, ale za drogie. Mm, to jest trochę bez sensu, w sensie mm, takie trochę nie dla mnie. E, zwiększa szybkość biegu posiadacza, umożliwiając mu unikanie zagrożeń lub wyprzedzanie rywali. To jest ciekawe, ale nie wiem, czy to by nie było za szybkie, więc może sobie odpuszczę. Eee, stanie... Nie, nie, nie. Eee, Poskramiacz zaklęć. Redukuje koszt zużycia duszy podczas rzucania zaklęć. To też brzmi dobrze. I wezmę to, aby sobie wytestować yy, ten amulet tak ogólnie.
Dobra, mm, gdzie teraz lecimy? O, swoją drogą, kolejny wpis. E, warto pamiętać. I sam Grim jeszcze. To <laughs> też byłoby warto nadmienić. Mm, a my sobie pójdziemy chyba do... Hmm, wioska modliszek brzmi kusząco, ale trochę długo bym się tarabanił w... E, no, dość daleko tam mam, tak? Na logikę. Mm, tutaj mam dość blisko. Mm, chociaż... No nie mam jakoś mega daleko, ale też nie mam jakoś mega blisko. E, a stąd mógłbym iść też tutaj do pszczółek. Mm, i chyba tak zrobię. Więc pójdziemy sobie e, tutaj. Użyjemy sobie naszego cudownego rogacza. Wiadomo, nie będę marnować e, specjalnie jednej esencji, skoro rogacza mam pod ręką. I pójdziemy sobie do... Odległa wioska? Chyba nie. Mm, stacja króla nie. Kraina spoczynku nie. Gdzie to jest? Hmm. E, tereny pałacowe. Co to będzie? To jest bardzo nisko, to można na mapie to zlokalizować. Um, ukryta stacja. Okej. Okej, przepraszam za kolejne cięcie, ale niestety cóż, takie życie, nie? Um, zahaczymy sobie o ławeczkę, bo nie wiem, co mnie tu czeka, tak? Poprzednio zebrałem trzy y, ognie i później były cięższe mopki, więc teraz jak zebrałem trzy ognie, to pewnie też będą jeszcze cięższe. Chociaż nie wyobrażam sobie, co jeszcze cięższego miałoby mnie tu spotkać. A tu już mogę się dostać? Jeszcze nie. No to, a w sumie czemu ja tak wolno idę? Zrobię sobie tak i będzie dużo, dużo sprawniej. No i cudownie. E, tu sobie za, y, zatrzymamy się, rzecz jasna. I idziemy sobie jak najwyżej i jak najszybciej. Tędy nie, nigdzie nie pójdę. Mm, o, tutaj, subcio. Dokąd to jest przejście do tej fontanny? A, pamiętam ją. E, fontanna myśli, fontanna nie myśli, dobra. O Jezu. Ale mam tu zeza, jak chodzi o chodzenie. Chociaż moja postać też ma jakiś dziwny movement dzisiaj. Dobra, idziemy do góry. Mm, stacją ruszamy? Nie, nie muszę ruszać stacją, ja muszę iść trochę do góry jeszcze. Mm, tutaj muszę się dostać, tak? Mm, i jak jestem tutaj, to muszę iść... O Jezu. Em, w prawo? Chyba?
Nie. Mm. Spróbuję tutaj w prawo. Dobra, tego z oszczepem nie chce mi się bić. Naprawdę, jeśli mogę tego uniknąć, to byłbym bardzo wdzięczny, ale widzę, że może być ciężko. O, jest, dobra. E, jest pochodnia, e, tylko mam mało życia. To mnie trochę martwi. Hmm. Mam nadzieję, że to jest ten sam mobek. O nie, to jest jakiś inny. O Jezu, jaka paskudna lokacja do walki z nim. E, mogę trochę przesunąć tą walkę w inne miejsce? O, tam byłoby dobrze. Tutaj, tutaj. Co mnie uderzyło? Aha. No to fajnie. Widzę, że się dobrze bawimy. Mhm. Ale dobrze mam tą ławkę chociaż. No to szybko idziemy w lewo. Zdecydowanie ten mobek będzie cięższy i to mnie trochę boli. Eee, co ja sobie tam za amulet wziąłem w ogóle? Eee, pod tą duszę. Hmm. Mogły, mógłbym zamiast kasy wziąć, w sensie zamiast zbierającego roju, mógłbym wziąć... Mm, Jezu, jak ten amulet się nazywa? E, no ten na szybkie leczenie się. Myślę, że też by się dobrze sprawdził. Chociaż tam niby dużo duszy nie otrzymuje, nie? Ale zawsze coś. Na szczęście mam dość blisko, więc nie muszę się zbyt długo tarabanić. Na szczęście. Um, tędy nie przejdę, nie? No, szkoda. No ale nie oszukujmy się, walka była trochę e, nieuczciwa, jak dla mnie. Halo? A gdzie mój cień? No tak, oczywiście, mój cień pewnie będzie daleko, prawda? O! On jakiś ogień za mną wysyła. To pewnie ten ogień mnie, o, ogień mnie wtedy uderzył. To wiele wyjaśnia. Dobra, co teraz robisz? Teraz robisz to. Hmm. O Jezu, on bije za dwa? Albo za trzy. Nie wiem, nie skupiłem się za bardzo. Dobra, puknąłem go. To jest najważniejsze. Wysyła za mną ogień. Ech. Oj, ogień. No jak ja mam go uderzyć, no? O, teraz mogę. Dobrze, zdążyłem.
Nie wierzę. No przecież to jest tragedia jakaś. Dobra, chodź tu, no. Ach, ogień mi wysyłasz. Ale z ogniem mogę go dużo poobijać, jeśli dobrze się odwrócę. Dobra, nie wyszło. Prawie. No dawaj, jakiś prosty atak, te ognie, ale nie w tą stronę poszedłem. Ech. Oj, oj, dobra, żyję. Jak ładnie, jak ładnie, dwa hity. Plus jeszcze mój Grim uderzył. Dobra, pokonany. Ale powiem wam, że e, czuć e, wzrastający poziom tych mobów. Em, dobra, gdzie teraz idziemy? No i też go mamy w kolekcji naszej. Mm, teraz musimy iść do ulu. A żeby się dostać tam, musimy iść z powrotem na naszą ławeczkę. Hmm. Dobra, mogę pójść tędy w sumie. Jakoś przeżyję chyba. Mam nadzieję. Dobrze, ten Grim jest trochę ulepszony już, bo dzięki temu nam pomaga całkiem nieźle. Znaczy Grim, dzieci Grima, nie? Ale wiadomo, o co chodzi. Nie no, tu nie mogę umrzeć, no nie przesadzajmy. Nie umrę przecież od zwykłych mobków, kiedy jestem już taki potężny i w ogóle. Ech, chciałbym. Znaczy chciałbym być potężny, nie? A nie, że... E, no. Wiadomo, o co chodzi. Dobra. Mm, idziemy sobie jeszcze trochę w dół, w prawo, do góry i tutaj dash. Widzicie, jak szybciutko? Niemalże w minutę to chyba zrobiłem. Albo krócej? Nie wiem, tak mam telefon przy sobie i patrzę mniej więcej godzinowo, jak to wygląda, ale głowy nie dam. Dobra, podróż zrobimy sobie teraz do... W sumie nigdzie. Po co ja tu szedłem? Przecież mogłem iść do kolejki. O Jezu, ale zbaniłem. Ech. No dobra. Można też tak. No to idziemy z powrotem. Ajajaj, ale zgałganiłem. Mm. Nie lubię, jak wychodzę na takiego debila, że tak ładnie powiem. Dobra, idziemy na szybko, żeby nie tracić za dużo czasu. Bo po co mamy tracić czas na łażenie?
Dobra, mój Grim tu chętnie widzę, chce ich poobijać tam wokół, ale... E, ja tu nigdy nie używałem tramwaju, czy jak? Nie no, na pewno używałem. Hmm. W sumie ma sens, że on nie jest po środku, bo po co miałbym zwykle jechać na środek, nie? E, oczywiście, naciskamy błyszczący przycisk i lecimy do pszczółek. Może w tym odcinku uda się pokonać trzy, trzech tych y, przeciwników, ale głowy nie dam. Na pewno pokonamy dwóch. To jestem w stanie już z góry potwierdzić. Oj, oj, oj! No przecież użyłem tego double jumpa, była animacja. Ech. Dobra, pójdziemy górną drogą do pszczółek. Mm, plus pozbieramy sobie trochę esencji, bo czemu nie? Fajnie, że mój Grim tutaj uderza trochę. Czemu ten double jump mi tak zadziałał z opóźnieniem? No i znowu. To było dziwne. O, tam jest ul. Subcio. To tam się udamy. Boże, te pszczółki małe są takie irytujące. No i całą esencję, którą zebrałem, całą duszę muszę wydać ostatecznie i tak na leczenie się. No ale jeszcze trochę tej duszy pozbieramy, nie? Wiadomo. Jest jak jest. Um, z jednej strony fajnie, że ten Grim mi obija te pszczółki, ale z drugiej strony on mi e, zmniejsza ilość duszy, które mógłbym z nich otrzymać, więc to mnie trochę boli pod tym względem. Dobra, rój tutaj przyprowadza mi te, te, te latające. A zanim będę walczyć z tym duszkiem, muszę powybijać te moby, bo ja nie będę tak walczyć. Pyk, pyk, pyk. Subcio, pokonany. Boże. Ech. Parkour tych pszczółek jest dość męczący, niestety. Aha, ja nawet nie będę walczyć w tej sali. To po co ja tu ich wybijam? Boże, jeszcze musiał mnie uderzyć oczywiście. No, tutaj jest. Mm, czy w tej sali były jakieś pszczółki? Wydaje mi się, że tak. Ale chyba ich nie ma ze względu na to, że jest ten totem, że tak powiem. Dobra. Nie trafiłem go. Oj. Yy, zapomniałem o tych ogniach.
Ile on mnie tym bije, Boże. Człowieku, opanuj się. E, no nie ukrywam, trudne miejsce do walki. Naprawdę bardzo trudne miejsce do walki. Boże, i te ognie. Co jest? Czemu mnie tu jeszcze coś uderzyło? Aha, no i super. E, mogłem tu w sumie usiąść na ławce. Nie wiem, czemu tego nie zrobiłem, ale zgałganiłem trochę. O Boże, jestem znowu tutaj. A mi się wydawało, że siadałem na ławce e, w tramwaju. Czemu ja zszedłem z tego? Przestałem w sensie daszować. Ale byłem pewien, że usiadłem na ławce, która była w tramwaju, więc dlaczego e, mnie tam nie odrodziło? Chyba że to mnie tam nie może odradzać, ale wydaje mi się, że może. No to by było trochę głupie, gdyby nie mogło, nie? Jezus Maria, nie mogę tam jeszcze wskoczyć. Ech. Aj ty Grimie. Cóż ty za męki mi odprawiasz. Wracaj tutaj, tramwaj. Aż mnie kark już boli od tego Grima. <laughs> Ale przynajmniej będę mieć dużo, dużo, dużo odcinków nagranych na zapas, więc to mnie bardzo cieszy. Nacisnąć błyszczący przycisk? Ależ oczywiście. Dobra, tym razem wygramy z tym mobem. Chociaż nie ukrywam, no ten teren do walki jest po prostu tragiczny. Usiądę jeszcze raz dla pewności. Dobra, ruszajmy. Pyk, pyk i lecimy dalej. Tym razem pójdzie to oczywiście, wiadomo, sto razy szybciej, bo już znam tą trasę. No i sobie pozbieram dużo, dużo, dużo e, esencji, więc też będzie znacznie łatwiej. Zresztą sami widzicie, ile już jej mam, nie? Więc to też o czymś świadczy. Dobra, pyk. On mnie tu próbuje wywiercić, a ja mu się nie dam. Byle jak najszybciej tam dotrzeć. I byle to tak zrobić, aby oni mnie nie zdążyli uderzyć. I się udało. No i z pełnym życiem, z dużą duszą mogę ruszać. Gdzie on jest? O, tutaj. Oj, dobra. Subcio. Możemy walczyć. Jestem gotów.
Subcio, pierwszy cios. Oj, oj, oj. Zatrzymamy sobie na chwilkę grę. Ja muszę włączyć niestety super turbo wiatrak w laptopie, bo inaczej nie wytrzyma. Mam nadzieję, że jak zgasza mi, że jak mi gaśnie ekran na chwilę, to tego nie widać. Mm, mam nadzieję. Dobra, jestem gotowy. Subcio, pierwszy cios, znaczy pierwszy, kolejny właściwie. O, teraz jak mi płynnie gra chodzi. O nie, ta gra mi nie chodzi płynnie. Ta gra mi chodzi za szybko. E, widzowie, dlaczego gra mi chodzi na jakimś przyspieszeniu dziwnym? To jest dziwne. Mm, on tym dashem zbija mi chyba trzy serduszka. Trzy maski w sensie. Strasznie mocny. No Boże, skąd ja mam wiedzieć, kiedy on robi ten ogień? Ciężko rozróżnić, czy on robi ogień, czy on robi... Mm. Dobra, odrodzę się przynajmniej na ławce tej mojej super. O właśnie. Chociaż tyle. Ale zmienię sobie amulety, bo ten amulet na więcej duszy jest... Znaczy na więcej duszy, na tańsze zaklęcia jest yy, co najmniej bezużyteczny. Wezmę sobie... No chyba to! Chociaż nie ukrywam, najlepszy byłby w ogóle yy, ten amulet, bo on by mnie po prostu regenerował, ale no cóż. Działajmy tym, co mamy pod ręką, tak? A kompasu nie zdejmę. Chociaż mógłbym w sumie, ale nie chcę. Wierzę, że dam radę z kompasem. Ale uznajmy, że laptop mi zrobił śmieszny wybryk podczas gry, więc trochę po części przez to przegrałem, nie? Dobra, idziemy dalej. Pyk, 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 pyk. Dużo esencji, to mi się podoba. Dużo esencji, dużo duszy. D D, dużo duszy. A i tak pewnie zaraz mnie coś uderzy, oczywiście. Na szczęście za jedno serduszko, więc jeszcze maskę, przepraszam. Więc jeszcze nie ma tragedii. O nie, no tak, najpierw dusza. Zapomniałem. Czemu on jest taki szybki? On wcześniej nie był taki szybki. Giń.
Oho, wiedziałem, że to będzie to. Tym razem patrzyłem na to. O, jak ładnie. Jak ładnie, dwa ciosy. Ech. Oj, teraz nie patrzyłem, przyznaję się. Bez bicia się przyznaję. No dawaj, co mi tam jeszcze zaoferujesz? Subcio? Bosko. I ogień, tak czułem. Coś za spokojnie było. Nie trafiłem. Dobra, tu mu nic nie zrobię. Hmm. Jakby zszarżował, byłoby cudownie po prostu, świetnie. Ajdź, nie wyszło trochę. Super. Nie, nie super, nie wyszło. No, dlaczego mnie ten ogień jeszcze uderzył? Widzieliście to, prawda? Nie powinien mnie uderzyć. Ogień. Przewidywalne. Mech. Ja się strasznie cykam teraz do niego podchodzić, bo przecież on mnie jednym ciosem zabije momentalnie. Nie! Strzeliłem... Serio? Naprawdę? Ta kulka mnie jeszcze musiała uderzyć. Dobra, idziemy ponownie. Mm, kusi mnie, by wziąć ten amulet na miód, ale jeszcze się powstrzymam. Jeśli jeszcze raz zginę, to wtedy dopiero wezmę. E, górą. A jakbym e, zrobił sobie ławkę w ulu, to nie miałbym bliżej? Nie, nie miałbym bliżej. Znaczy troszeczkę miałbym chyba, ale... Czy to jest wart tego zachodu? Chyba nie. Mm. Pyk, pyk, pyk. Dobra, i szybko idziemy jak najszybciej. Raz, dwa, trzy. Pyk, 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 pyk. Dobra, szybko, szybko. Boże, jak mnie te pszczółki irytują, co po niektóre, szczególnie te z wiertłem. Albo tych, te małe, których nie widać. Dobra, idziemy tu, leczymy się, zbieramy duszę moją.
No tak jak mówię, ludzie tu zwykle mają już maksymalny miecz, nie? A ja nie. No dawaj, co mi tam jeszcze zaoferujesz? Ech. E, dobra, myślałem, że ogień. Przez ten ogień nie mogę się skupić na tej walce. Wiedziałem, teraz musiał być już ogień. Dobra, nie wyszło. Subcio. Mm, ogień. Dobra, ładnie go obijam. To mi się podoba. Oj, nie tak nisko. Dobra. Uwaga. Cios. Mamy. No i jak ja mam go podczas tego uderzyć, no? O, ale tu mogę go... Ma, nieważne, nic mu nie mogę. Niby mam długie ostrze, ale jakoś niezbyt je widać w walce. Ech. O! Zginął! Ten Grim mi go zabił. Jak cudownie. E, ale w tym odcinku to będzie na tyle. Więc na tym pięknym, pszczelim tle żegnam was. Jeśli podobał wam się odcinek, to zachęcam do zostawienia łapki, subskrypcji albo ogólnie wspierania mnie pod każdym filmem. I życzę miłego dnia i pa pa.